Oj, ale zobacz, to jest piłka nożna. To są rugby. To jest rugby, a nie piłka. Ho, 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 ho. Prawie ją miałeś. Bro, prawie. Jest! To jest bramkarz, proszę Państwa. Siema! To mamy po świętach, jest wtorek! <laughs> Wracamy do ruchu z powrotem. Do pracy. Kurde, aż się nie chciało tak rano wstawać, ale jednak. Najgorsza to ten pierwsza decyzja, żeby wysunąć nogę spod kołdry. A później już jakoś idzie. Że ja lecę po Karola. Nie wiem, co jeszcze będziemy dzisiaj robić. Dzisiaj mamy kilka zadań. Raczej u mnie musimy tam dokończyć tą kuchnię. Jakieś pierdoły, gdzieś tam gniazdko przykręcić. Myślałem o pomalowaniu na zewnątrz tego budynku, ale musimy sprawdzić. Dzień dobry, dzień dobry. Musimy sprawdzić, co tam się dzieje u mnie nad okienkiem górnym, bo pamiętam, jak padała woda, to tam coś dziwnego się działo i kapała, tak jakby czegoś tam brakowało, więc dobra pora, aby to zaraz szybko naprawić. I pewnie się tym dzisiaj zajmiemy. Możliwe, że zajedziemy jutro do mojego klienta, u którego robiliśmy tam te malowanie, bo on chce jakąś lampkę wymienić i jeszcze kabli się pozbyć ze ściany. Przypomniało mu się teraz. Więc prawdopodobnie będziemy mieli te pierdoły. Myślę dalej, co zrobić z tą łódką i kiedy ją zacząć. To bardziej o to mi chodzi, bo mam projekt umówiony od poniedziałku tutaj na miejscu, niedaleko domu. I kurde, nie wiem, czy dałoby się go tak przesuwać. To wszystko zależy od tego, jak ta klientka się ustosunkuje z tą łodzią. Znając życie, to ona ma czas, bo miała dużo czasu i tam jej termin żaden nie goni, więc może tak będzie, że po tym projekcie, który mam teraz, przełożymy ją i zaczniemy na spokojnie robić tylko łódkę. O kurde, ale brudna ta kamerka. Gdzieś ją upieprzyłem. Teraz zobaczymy, jak się nagrywa. A chyba okej. Także wtorek, po świętach, poświętowaliśmy. Mieliśmy dużo jajeczek. Ja zjadłem sam chyba z 15. Wykąpałem pół rodziny w wannie, bo reszta trochę chora.
I tyle. I święta minęły. Zrobiliśmy 2 razy grilla. Zjadłem trochę białej kiełbasy, także no jadłem się, no odpoczywałem, należałem. Boże jedyny. Super, przydało mi się trochę. Bo ja rzadko kiedy mam czas wolny. Sami widzicie, jak mam tylko coś wolnego, zawsze coś wymyślę. I tyle. Miłego dnia. Trzymajcie się i pozdrawiam. Do góry głowa. Cześć. O, przywitaj się ładnie. Cześć, to ja, Albert. Cześć. Jestem fajny. Mam 8 lat. Szukam dziewczyny. <laughs> Słuchajcie. Także dzisiaj przedstawię wam moją posiadłość. I tutaj u góry mamy tam mały problem. Już to naprawiłem, co prawda po części, bo rynna nie była przygotowana we właściwy sposób i za każdym razem jak padał deszcz, to mi się lało tutaj po tym daszku. A przy okazji odkryłem, zaraz wam pokażę, że ta papa to już jest w strasznym stanie. Także tak to wygląda. O, widzicie, same grzyby i wodorosty. Więc dobrze było to uszczelnić tak naprawdę. Ja spróbuję to oczyścić teraz szczotką. Ładnie wszystko. I mam taki środek do uszczelniania. O, widzicie, to wszystko tak spękało. To już ma swoje lata. LED jest ok. Ta rynna, jak widzicie, cała jest stwistowana. Tam dodałem przed chwilą brakiet ten tutaj prosto. Taki prowizoryczny, bo ona cała w ogóle opadała w tą stronę. Zrobiłem mały test i okazuje się, że tu jest tylko jedna rura, która spada w dół z 4 domów tak naprawdę, więc no ciężko ogólnie zachować taki spadek na tych 4 domach, kiedy dach ma swój jeden poziom tak naprawdę, więc przydałaby się gdzieś jeszcze jedna rura. Sąsiad mi przed chwilą powiedział, że w ogóle z biegiem okoliczności jutro mają u niego wymieniać rynnę, więc tak czy siak wróci to wszystko do tego, co było, czyli jedna rura. Ale mi się wydaje, że jedna gdzieś tu powinna być, bo cały spadek jest tylko w tą stronę i nie wygląda to dobrze. Także ja się zajmę tą górą, a Karol, czyli tu mam taki waterproof. Jak widzicie, został mi jeszcze po jakiejś tam robocie. To akurat go wykorzystam. Tu malowałem 2 lata temu cały ten domek na biało. Naprawiałem też tą górę, ten cały bay, ale to była szybka praca, nie jest to ładne do końca, więc mi się nie podoba i Karol zaraz to wszystko poprawi. A wyglądało to mniej więcej tam tak jak ten żółty domek naprzeciwko, czyli wszystko spękane, a u mnie jeszcze gorzej było troszkę, bo były dziury. Więc dałem siatkę I to naprawiłem wtedy, ale nie postarałem się i to tak. Więc teraz będzie zrobione lepiej. Farbę mam, więc pomalujemy. To też pewnie będzie odświeżone, całe to wejście tutaj też będzie odświeżone. Drzwi pewnie przemalujemy na jakiś czarny, tak mi się wydaje. I tyle. Taka sobie, o, wymyślona praca na teraz. Pozdro dla wszystkich, którzy siedzą w domu, ale mają zajęcie i szukają zawsze coś kreatywnego, aby zrobić w ciągu dnia. Pozdro, cześć. Także jak widzicie, trzeba to wszystko najpierw poskrobać. Dokładnie. Albo przynajmniej jak najdokładniej się da. Później omieść, osuszyć. W sumie ten produkt się nadaje też na nakładanie na mokro, więc to nie ma jakby jakiegoś większego problemu, większej miary tak naprawdę, czy to będzie dobrze, czy źle. Ale na pewno trzeba to oczyścić z tych wszystkich wodorostów. Później będzie malowanie. Dobra. Właśnie zostałem poinformowany, że śniadanie już było, a ja nie jadłem. <laughs> Także zobaczcie, tak to wygląda teraz poprimerowane, bo ja chcę to poprawić, tak jak wspominałem, więc użyłem primeru i też pamiętajcie, żeby zawsze czymś to sprimerować. Ja używam takiego do plastrowania, to się nadaje i na zewnątrz, i do wewnątrz. Jest takim ala kwarcowym piaskiem. Więc jest to trochę żółte, automatycznie też widać, gdzie było malowane, a gdzie nie. To niech sobie dosycha. A ja teraz się wpieprzam na górę z tym środkiem i zacznę malować tą papę u góry. Jak to zrobię, wtedy zostaną mi okna do wyczyszczenia i będzie można już schodzić w dół. Lecimy z tym. Dobra, tak jak widzicie, mamy to. Tam u góry ten daszek już jest przysmarowany tym siuwaksem, także niech sobie to wysycha. Będzie na następne 15 lat spokój z tym kawałkiem daszku, nie trzeba wymieniać tej papy. Tutaj Karol już zaciągnął na raz cały ten bej tym produktem do tynkowania. K-Render my używamy, taki kupiłem kiedyś w Selco. Tutaj od razu też bej poszedł na raz. Przymknę, bo wiatr. A drzwi zdecydowałem, że przemalujemy na czarno. Farbę mam w garażu, to wszystko pójdzie ładnie. Także teraz przerwa na lunch. Ja idę jeszcze położę silikon w kuchni. Będzie już ten etap kuchni zamknięty. Nie? Młody? Idziemy. Dobra, tak jak widzicie, Karol już to zaciera. Jest to drugi raz zaciągnięte. I zacierka robi całą praktycznie robotę. Teraz widzicie już. Zaczyna to wyglądać ładnie, równo.
I o to w tym wszystkim chodzi. Będzie to gotowe do malowania, na pewno będzie lepiej wyglądało niż wyglądało. Tak samo te tutaj wejściówki też będziemy mieli porobione. Kurde, kawa nam wystygnie. Zapomniałem o niej. Także o. Dół mam już zaimpregnowany. Albert mi się właśnie położył na dole, więc pewnie cały będzie zaraz w tym. <laughs> Ja pierdzielę, kolego. <laughs> Też będzie zaimpregnowany. A już jest kawałek roboty znowu dzisiaj zrobiony, widzicie? Tak to jest. Rzucę jeszcze na koniec, jak wygląda całe wytarte. Będziemy mieli gotowe do jutra do malowania. Hej. Dobra. Na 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 na. Dobra, dla tych, co kumają. A nieważne. Tak czy siak myślę, że dotrze wiadomość. Słuchajcie, bardzo mi się to spodobało. <laughs> Jest to ładnie zrobione. Jak widzicie, jest dotarte. Także tak to wygląda z profilu. Zobaczcie, fajnie. Naprawdę, tynk jest pierwsza klasa. Także to jest zrobione. W międzyczasie wycieram tutaj takim multisolvent te plastiki wszystkie, aby nabrały blasku i bieli z powrotem, bo one są strasznie siwe. Tam daszek zrobiony, jak wiecie, to zrobione, to zrobimy jutro. Tam wejście jest zrobione i teraz tylko decyzja co do kolorów, więc czekam na propozycję. Jeżeli będziecie to widzieć, bo wrzucę to dzisiaj, to proszę jak najszybciej, bo jutro chciałbym to pomalować. Tyle ode mnie. Miłego dnia. Czy coś masz do przekazania?
Ja?
Ty?
Oglądajcie Smurfy.
A, oglądajcie Smurfy. <laughs> Trzymaj się, hej.